Witam, witam. It's time to limit break few more heroes, so as usual, I'm gonna talk about my choices. Usually in videos like this, I'm using ethers on five heroes, one in each color. I can limit break, I think, seven legendary heroes. One, three, four, five. Yeah, seven legendary heroes. But unfortunately, this time I will limit break Um, only three. I'll explain why a bit later. But let's start from the beginning. I'm getting a lot of questions about limit breaks. Should I do this or should I do that? Let's be honest, sometimes it's really hard to pick one hero. Also, I'm not a huge fan of limit breakers. I know that some guys are using ethers as soon as, uh, they have enough to break limit on hero, even if hero is average. In my opinion, that's not smart. Broken limits are cool, but hero benefits more from emblems, additional stats, and what is more important, talent skills. Limit Break gives only additional stats, but also increases power of account and alliance war score. Uh, what is most important thing to make fights easier is mana generation, and this comes from troops. Heroes come and go, and troops makes all heroes stronger. So remember to focus on troops with mana generation bonus. In current meta, launching fast heroes with seven tiles and average heroes with nine is crucial. Same story on Rush. Each hero have to be ready with six. So forget about crit and ninja troops. Focus on mana and you'll see the difference. Now let's go back to limit breakers. For something like nine or ten months, I had only three broken heroes when some guys, even in my alliance, had something like ten. I've set some criteria to pick right heroes. So first, will I use this hero on defense? If you want to help your alliance, it's nice to make your war defense stronger. Um, second, is this hero emblemed or can I max his talent grid soon? Stats from emblems paired with talent skills are more important for me. Third, is this hero versatile? For example, there are heroes for specific modes, so sometimes there's no point in feeding them with ethers. Fourth, Uh, will this hero benefit from Limit Break? I'm not a huge fan of using Ethers on passive heroes, especially if I'm not using them on defense. Same story with snipers, but of course there are some exceptions. Some snipers are amazing, and to be honest, I Limit Break one already. Fifth, is this a top or high tier hero? If yes, you will emblem and use him anyway. If hero is just average and you're free to play or cheap to play, no worries. There is point six. So sixth, do I like this hero? If yes, then it's okay. So these are my criteria. Um, and now let's start with Dark Faction. Okay, so I have few cool options in Dark Faction. I like Rainy, uh, Khonshu, uh, Capri is nice, uh, but I'm torn between Costume Hell and Narcissa. Both are great, and that's really tough choice, but I will go for Narcissa. Fast speed, okay damage, great secondary effects, amazing family bonus and passive, and I'm using her on, on tournaments. Uh, even this week she was on my defense there. I could wait for, for example, where he is. Here. I could wait for Lu Bu, but I'm low with Ascension mat materials, so probably I'll get Ethers uh, before I'll max him. Holy Faction. Uh, again, few nice choices. Costume Sif and Lidenbrock are great, but they are passive. Matilda is amazing, and I love Zhuge Liang, but I want more firepower, uh, so options are Horus, um, where he is. Damn, he's got this, oh, here, okay. Uh, secondary costume of Yun or Erlang Shen. Um, I have Ethers for two heroes, but I will wait for Erlang Shen. Ice Faction. Hero that I'm using pretty often are Krampus Passepartout, and Esme. Um, possible option is Lord Loki. Uh, future options are um, Theobald, Bennu, or Gaillard. But no rush, so I'll wait. Maybe I'll max second costume Alasi, I don't know. Nature faction. Um, I love Arco. Uh, second Liu Bei could be an option. From future projects, um, where she is, Grace would be a really good choice. Most guys probably, uh, would pick Quenelle. I have ethers for two heroes and I will go for Evelyn. Fast speed, elemental defense down, dispel. I'm using her on Titans, challenge events, and of course in P V P. Old but gold. And last but not least, uh, Fire Faction. So again, few cool options. Um, I really like Hohenwerf, he's great. I like Zimkita, even, uh, that she's old. She was my first, uh, legendary hero. Uh, new hero of the month could be cool. Uh, so yeah, where she is. Okay, Ruffian and Nergib. Um, so she could be an option. Same story with Ruby. Uh, so yeah, she's amazing, but I don't think I will use her on defense. Hathor is great in both attack and defense. Hands down, Hathor will be my next pick, but this time I will go for Alucard. Uh, very fast speed, hits three, destroys minions with heal and mana feed options. Uh, we have more and more minion makers, and I need him a bit more than Hathor or Ruby. So these are my three choices for today: Narcissa, Evelyn, and Alucard. Yellow and blue are skipped this time. Uh, so let me know if you think that those choices are cool. Maybe you would pick different heroes. Just let me know in the comments. Good luck and see you next time.
Witam w polskiej wersji. Czas na przełamanie limitu u kilku kolejnych legendarnych postaci i jak zwykle opowiem o moich wyborach. Zazwyczaj w takich filmach używam kamieni przełamania na pięciu postaciach, po jednej w każdym kolorze. W tym momencie jestem w stanie przełamać trzy, cztery, pięć, siedem postaci legendarnych. Natomiast niestety tym razem przełamię tylko trzy. Wytłumaczę dlaczego chwilę później. Natomiast zacznijmy od początku. Dostaję wiele pytań odnośnie przełamań limitu, czy powinienem zrobić to, czy tamto, czy złamać taką postać, czy inną. I powiem szczerze, czasem jest bardzo ciężko wybrać jednego bohatera. Ja generalnie nie jestem wielkim fanem łama- łamaczy limitu. Wiem, że niektórzy używają tych kamieni, jak tylko je dostaną i mają komplet, żeby kogoś przełamać, nawet jeśli bohater jest tak z deka średni. Um, moim zdaniem to nie jest najlepsze rozwiązanie. E, przełamanie limitu jest spoko, natomiast bohater dużo więcej zyskuje z talentów. Dodatkowe statystyki, co jest jeszcze mo, em, istotniejsze, umiejętności talentów. Przełamanie limitu daje tylko dodatkowe statystyki, natomiast również y, wzrasta Wam siła Waszego konta i siła wojenna sojuszu. Co jest najistotniejsze, żeby walki były łatwiejsze, to jest szybsza regeneracja many, a to przychodzi z oddziałów. Bohaterowie są, wypadają z mety, później pojawiają się inni, może ktoś starszy znowu do niej wraca, więc te postacie się zmieniają, a oddziały macie cały czas i oddziały sprawiają, że wasze postacie są silniejsze. Więc pamiętajcie, żeby skupić się na oddziałach.
e, tych, które zwiększają waszą regenerację many. E, w obecnej mecie odpalanie szybkich postaci po siedmiu klockach i średnich postaci po dziewięciu jest naprawdę kluczowe w ataku. W obronie również też ma znaczenie. E, ta sama historia na szturmach. Każdy bohater musi się odpalać po sześciu klockach, więc zapomnijcie o oddziałach z Critem czy Ninja, skupcie się na oddziałach z maną i zobaczycie różnicę. Wróćmy do przełamań limitu. Um, jak weszły przełamania, to przez pierwsze dziewięć czy dziesięć miesięcy miałem przełamane tylko trzy postacie, gdzie niektórzy u mnie w sojuszu mieli już przełamane około dziesięciu. Um, nie było mi to potrzebne, nadal do końca aż tak bardzo nie jest. Um, natomiast ustawiłem sobie pewne kryteria, żeby wybierać odpowiednie postacie. Więc pierwsze, a, czy to jest postać, której będę używał w obronie? Jeśli chcecie pomóc swojemu sojuszowi, to fajnie jest też jako jedne z pierwszych przełamywać postacie, które sprawią, że wasza obrona wojenna będzie silniejsza. Punkt drugi. E, czy ta postać e, ma już talenty lub czy mogę jej wkrótce um, zrobić pełną siatkę talentów? Statystyki um, z talentów sparowane z umiejętnością talentów są dla mnie dużo ważniejsze. E, punkt trzeci. Czy ten bohater jest uniwersalny? Dla przykładu są postacie, które są dobre tylko w specyficznych trybach, a, czy w określonych sytuacjach i szczerze nie widzę sensu, żeby dawać takim bohaterom um, kamienie przełamania. Punkt czwarty. Czy ten bohater zyska na przełamaniu limitu? Nie jestem wielkim fanem przełamywania pasywnych postaci, szczególnie jeśli nie używam ich w obronie. Ta sama historia ze snajperami, natomiast oczywiście jest kilka wyjątków. Niektórzy snajperzy są świetni i nawet mam już jednego przełamanego. Punkt piąty. Czy jest to topowa postać lub postać z wysokiego tieru? A jeśli tak, to pewnie i tak dacie jej talenty i będziecie nią często grać. A jeśli bohater jest średni, ale z kolei wy jesteście graczami typu free to play czy cheap to play i nie robicie dużo przyzwań, nie ma problemu. Po to tutaj jest punkt szósty. I punkt szósty, czy lubię tego bohatera? Jeśli tak, to nie ma problemu. Skoro go lubię, to będę nim grał, więc mogę przełamać mu limit. To są moje kryteria. Zacznijmy od frakcji mroku. Kilka ciekawych opcji. Bardzo lubię Rainy, również Khonshu. A Khepri jest fajną opcją, natomiast tu jestem rozdarty pomiędzy dwiema postaciami. Prawda jest taka, że często używam ich razem i jest to kostium Hel i Narcyzja. Obie są świetne i To jest naprawdę trudny wybór, natomiast dzisiaj przełamię Narcyzję. Szybka mana, e, ok obrażenia, świetny, świetne drugie efekty umiejętności specjalnej, em, fantastyczny bonus rodziny i pasywka. Używam jej czasem w obronach turniejowych, może będę chciał przetestować w obronie wojennej. Nawet w tym turnieju, em, który obecnie się skończył, była w mojej obronie i miałem tam A. Em, z przyszłych opcji tu mógłbym zaczekać na Lubu, ale niestety mam mało materiałów, em, do ulepszania postaci, więc przypuszczam, że zanim będę miał materiały na Lubu, to już będę miał kolejny zestaw kulek. Frakcja świętości. I znowu kilka fajnych wyborów. A tutaj bardzo lubię kostiumową Sif i Profesor. Świetne postacie, natomiast są to postacie pasywne. E, Matylda jest rewelacyjna i oczywiście uwielbiam grać Zhuge Liang. Natomiast a, mam wrażenie, że potrzebuję troszkę więcej siły przebicia, takiej mocy ofensywnej w tym żółtym cho-, kolorze, więc opcjami są Horus, um, drugi kostium Yuna albo Erlang Shen. E, mam kamienie, żeby złamać, e, dwóch bohaterów, em, światłości, natomiast zaczekam, aż zrobię Erlang Shen. On będzie moim kolejnym projektem. Frakcja lodu. Okej, um, postacie, którymi gram dosyć często i nie są tu przełamane, to jest Krampus, e, Passepartout, Esme, e, Miki właściwie tylko na szturmach i tytanach. E, z postaci, które też dosyć często używam, to też jest Lord Loki i on mógłby być opcją. E, z przyszłych opcji to mógłby być Theobald, um, Benu albo Gaillard. E, natomiast nie ma pośpiechu, w tej frakcji zaczekam. Kto wie, może zrobię drugą kostiumową Alaskę. Frakcja natury. Um, tutaj uwielbiam Arko. A drugi Liu Bei a mógłby być opcją. E, z kolejnych projektów to chociażby Gracja, żeby móc zestawić drużynę na siedem klocków. E, większość osób pewnie by przełamała Quinto. A natomiast tu również mam kulki na dwóch bohaterów i dzisiaj przełamię Evelyn. E, szybka mana, obniżenie obrony przed, em, żywiołem, e, dezaktywacja, używam jej na tytanach, w wydarzeniach i oczywiście w walkach między graczami. Postać stara, ale bardzo dobra. I ostatnia frakcja, frakcja ognia. Um, I znowu kilka fajnych naprawdę opcji. Bardzo dobrze mi się gra Hohenem w ataku, często go używam. E, bardzo lubię Zimkitę, mimo tego, że jest również stara, tak jak Evelyn, miesiąc starsza właściwie. Um, tak, świetna postać i to była w ogóle moja pierwsza piątka w grze za pierwszy token, który dostałem z jakiegoś zadania, e, więc mam do niej duży sentyment. Nowy bohater miesiąca, czyli Rafian i Nurgib, um, mógłby być spoko, tak samo jak Ruby. E, gdzie jest ta Ruby moja? Rubinia, um, mam ją od niedawna. Świetny bohater, mój pierwszy ninja, zawsze ją chciałem, natomiast nie wydaje mi się, że będę używał jej w obronie. E, z postaci, które są świetne zarówno w obronie i w ataku, to zdecydowanie jest Hathor. Świetna postać i bez dwóch zdań Hathor będzie moim kolejnym przełamaniem w kolorze czerwonym, natomiast dzisiaj wybieram Alucarda. E, bardzo szybka mana, uderza trzech, niszczy pomocników, e, jak niszczy pomocników, to też leczy, przyspiesza manę innych. E, mamy coraz więcej twórców pomocników w obecnej mecie i wydaje mi się, że na dzień dzisiejszy dużo bardziej tego przełamania potrzebuję na Alucardzie niż na Hathor czy Ruby. A więc to są moje trzy wybory na dzisiaj. Narcyzja, Evelyn i Alucard. W żółtym i niebieskim się wstrzymuję tym razem. Dajcie znać, co myślicie o tych wyborach. Um, może wy byście wybrali innych bohaterów. Nie wiem, dajcie znać w komentarzach. Powodzenia i do zobaczenia.